Hej, witajcie. No i stało się. W końcu ruszyła kolejna beta Overwatch 2, gdzie główną nowością jest nowa postać Królowa Junkertown. Dlatego nie owijając w bawełnę, dziś odbędzie się prezentacja jej umiejętności. Na start zaznaczę jedno, że to nie będzie typowa prezentacja, jak to było zawsze na moim kanale, tylko omówienie na żywo na obszarze treningowym. Ale mam w planach raz jeszcze stworzenie serii Bohaterowie Overwatch. No to powoli lecimy. Pamiętajcie o moich streamach, gdzie teraz codziennie gramy w Overwatch 2, przede wszystkim królową. No to jesteśmy na obszarze treningowym, mamy wybraną królową Junkertown. Wchodzimy tutaj, o. I jest to tank, który posiada 425 punktów zdrowia. Nie jest to jakaś duża wartość, chyba najmniej obecnie ze wszystkich tanków, ale są sposoby, żeby tą żywotność wydłużyć. O czym za momencik, na razie się wiadomo, skupmy na jej podstawowej broni. Jej broń nazywa się samopał, jest to shotgun o typu pompka, posiada 6 amunicji w magazynku. No i jak sobie strzelamy, o, tak to wygląda. No wiadomo, przeładowanie, o. Shotgun jak to shotgun, posiada jakiegoś rodzaju rozrzut, ale nie jest on tak wielki jak u wieprza czy u żniwiarza. Tak naprawdę jest całkiem, całkiem mały jak na shotguna. To sprawia, że nawet na takich średniawych dystansach tak czy siak te wszystkie pociski trafią. O. Co do obrażeń. W ciało 80, w głowę 160. Jeszcze można powiedzieć o damage fall-off, który jest też całkiem niezły. Rzecz w tym, że zaczyna się dosyć późno, czyli nawet z takiej odległości, nie dość, że nie ma jeszcze tego damage fall-off, to wszystkie pociski trafią we wroga. No tutaj już z takiej to już jednak nie wszystkie chyba trafiły, czy już by ten damage fall off, ale na takiej odległości daje radę. Zadajemy full damage, więc koniec końców ten samopał jest bronią taką nawet na średniawy dystans, daje radę, daje radę. To nie jest tak jak u żniwiarza czy u wieprza, że musimy być dosłownie tuż koło wroga. Ale okej, no już więcej <laughs> nic nie da się o tym powiedzieć. Normalka. Przejdźmy teraz do umiejętności Junker Queen.
Ale zanim jednak omówimy umiejętności poszczególne królowej, trzeba przedstawić właściwie absolutnie najważniejszą mechanikę królowej. Coś, co sprawia, że ona jest właśnie tym tankiem. Bez tego nie dałoby się nią grać. Otóż Junker Queen posiada pasywkę o nazwie Skok Adrenaliny. Dzięki tej pasywce królowa potrafi sama się leczyć. W jaki sposób? Otóż kilka umiejętności królowej powoduje na wrogach efekt krwawienia. Czyli jak im zadamy obrażenia, to jeszcze na kilka sekund zadajemy im rany, które krwawią, zadają właśnie przez te kilka sekund obrażenia. I ilość tych obrażeń przekłada się też na samo leczenie królowej w stosunku 1 do 1. Czyli tyle, ile wróg straci życia, to tyle my sobie przywrócimy. Pierwszym sposobem jest zadanie obrażeń szybkim atakiem wręcz. O. Królowa posiada broń, która się nazywa Postrzępione Ostrze, jakby pieszczotliwie nazwana Gracie. Zadawanie obrażeń szybkim atakiem wręcz powoduje efekt krwawienia. I co trzeba tutaj zaznaczyć? W odróżnieniu od wszystkich postaci w Overwatchu, postrzępione ostrze nie jest zwykłym atakiem wręcz. W całym Overwatchu, jeśli kogoś zaatakujemy melee, to zadamy mu po prostu 30 obrażeń, koniec, kropka, raz na sekundę. Natomiast ta bohaterka, prócz tych początkowych 30 obrażeń, nakłada potem jeszcze ten efekt krwawienia. Czyli zadajemy tutaj obrażenia 30 i jest efekt krwawienia, który trwa 3 sekundy. W ciągu tych 3 sekund, prócz początkowych 30 obrażeń, zadaliśmy temu botowi jeszcze 15 damage'a. Czyli królowa uleczyła się za 15 obrażeń. Mieliśmy 185, mamy 200. Czyli widzicie, w stosunku 1 do 1. Natomiast wiadomo, efekt, szybki atak wręcz jest w stanie zadać obrażenia wielu wrogom, kilku wrogom naraz, więc jak się tutaj tak zamachniemy w taki sposób, o, zadaliśmy po 30 obrażeń naraz i potem po 15 damage'a rozłożonych w przeciągu 3 sekund, czyli przywróciliśmy sobie 30 zdrowia. I to jest taki właśnie najbardziej, najbardziej podstawowy sposób na uleczenie samych siebie. I właściwie powiem wam szczerze, powinniśmy non-stop, non-stop na jakimś wrogu mieć te samo leczenie aktywne, ten efekt krwawienia. Cały czas po prostu starać się, żeby królowa sama się leczyła. Ale okej, postrzępione ostrze jest nie tylko szybkim atakiem wręcz, ale też umiejętnością. Pod prawym przyciskiem myszy możemy wyrzucić Gracie, o, I po jakimś czasie wraca do nas. Również możemy ręcznie, o, po ponownym przyciśnięciu guzika spowodować, że Gracie do nas wraca niczym bumerang. No bo w końcu królowa jest z Australii, co nie? Teraz tak, jak to jest z tym powrotem? Otóż jeśli rzucimy postrzępione ostrze tak, że ono nigdzie nie wyląduje, tylko cały czas będzie lecieć i lecieć, to po 1,5 sekundy samo do nas wróci. Natomiast jeśli rzeczywiście gdzieś wyląduje, o, to widzicie na dole, w prawym dolnym rogu jest licznik i dopiero po 3 sekundach do nas wraca. Czas odnowienia tego skilla to jest 6 sekund zawsze. Już po rzucie widzicie, już się załączył ten 6-sekundowy czas odnowienia. O, mimo że tego cooldownu nie widać. Ale okej. W jaki sposób można użyć tego postrzępionego ostrza? Możemy zrobić tak, że rzucimy, nie trafiając żadnego wroga, o, ale tak, żeby po powrocie przelatywał przez wszystkich po drodze. Czyli jest nakładany ten efekt krwawienia. Powiedzmy, że trafiliśmy rzeczywiście Gracie we wroga, czyli rzucamy i momentalnie otrzymuje on od razu 80 obrażeń, plus jest nakładany efekt krwawienia. Ale jak sami widzicie, jeśli nóż jest przywracany do nas, to przeciwnik jest przyciągany. Jednak nie należy tego mylić z przyciągnięciem wieprza, gdzie niezależnie od odległości wróg zawsze jest tuż pod naszą twarz przyciągany. Nie, to jest stała jakby odległość, niczym taki powiedzmy bub Lucja, tylko że w stronę królowej. Czyli nawet jeśli znajdziemy się daleko od wroga, o, to nie będzie naprzeciwko nas. Na dodatek może być nawet taka sytuacja, o, że jeśli będziemy bardzo blisko przeciwnika, to on zostanie przyciągnięty, on zostanie bupnięty za nas nawet. O. Ale wiadomo, jeśli znajdziemy się tuż przed przeciwnikiem, to nasze ciało go zatrzymuje. Okej. Co można jeszcze o tym powiedzieć? Nic. Dobra, to przechodzimy do kolejnej umiejętności, czyli do rzeźni. Po aktywacji następuje krótka animacja. Królowa się zamachuje siekierą, którą posiada o tutaj na plecach. Widzicie. O. Mamy 225 zdrowia.
Zamachujemy się siekierą na tym bocie i na początku zadajemy natychmiastowe 90 obrażeń, tak? Ale nakładany jest też efekt krwawienia, który również trwa 3 sekundy, ale te obrażenia rozłożone w czasie są znacznie większe niż w przypadku Gracie, niż w przypadku takiego szybkiego ataku wręcz, bowiem w przeciągu 3 sekund przywrócimy sobie 55 zdrowia. Zatem jest to 18, około 18,5 na sekundę. I wiadomo, jeśli trafimy więcej przeciwników naraz, to otrzymujemy samoleczenie od każdego krwawiącego wroga. Czyli tutaj będziemy mieli 110 sobie teraz przywrócimy. Widzicie, 390. I tak naprawdę rzeźnia jest właśnie tym głównym źródłem samoleczenia. Na tym powinniśmy się najbardziej skupić. Postrzępione ostrze jest takim pobocznym, ale to właśnie rzeźnia pozwala najbardziej nam tutaj wytrzymywać na polu walki, więc zależy nam na tym, żeby trafić jak najwięcej wrogów naraz. No i jeszcze można powiedzieć o czasie odnowienia, który wynosi 8 sekund. Ale okej, przechodzimy do kolejnej umiejętności, która już nie jest jakby związana z krwawieniem, ale tak czy siak zwiększa wytrzymałość królowej. Jest to władczy okrzyk. Jeśli sobie aktywujemy, zobaczmy sobie na życie królowej Junkertown, o, w lewym dolnym rogu i na życie botów. Jeśli aktywujemy, to przyznajemy, królowa sama sobie przyznaje 200 punktów życia, a sojusznikom przyznawane jest 100 punktów życia. Na dodatek cała drużyna, która znalazła się w zasięgu, również otrzymuje speed boosta, zwiększoną szybkość ruchu o 30%, czyli idziemy sobie, używamy, poruszamy się o 30% szybciej. Ten efekt trwa 4 sekundy. Zarówno te dodatkowe zdrowie i większa szybkość ruchu trwa 4 sekundy. Co można powiedzieć jeszcze o tym? Zasięg. Zasięg tego wynosi 20 metrów, czyli staniemy sobie tutaj w tym miejscu. Zobaczcie, przyjazny bot otrzymał 100 życia. Natomiast jeśli tutaj stanąłem powiedzmy kawałeczek dalej, to już ten bot nie otrzymał, czyli sobie właśnie zobaczyłem, że to ma 20 metrów. No i czas odnowienia wynosi 11 sekund. No dobra. Czyli tak, ten władczy okrzyk to jest bardzo dobry skill właśnie, żeby rozpocząć push albo w trakcie walki. Powiedzmy, chcemy wbić się na punkt, wykorzystać powiedzmy momentum, które zyskaliśmy. No warto to cały czas mieć na uwadze i też uratować wrogów. Nie tylko użyć tego jako umiejętność ofensywna, żeby się wbić, ale też jako defensywna.
Użyć tego tylko i wyłącznie po to, żeby pomóc jakiemuś sojusznikowi, nie żeby zwiększyć naszą szybkość ruchu, żeby puszować albo zwiększyć swoje życie, tylko powiedzmy jest jeden sojusznik pod ostrzałem i dać mu szybkie 100 zdrowia, coś takiego. Ale okej, przejdźmy już do tej wisienki na torcie, czyli czegoś, co jest właściwie zawsze najbardziej interesujące przy nowych bohaterach, czyli superzdolność. U królowej Junkertown jest to rozwałka. Taka podstawowa wiedza to jest po prostu po krótkiej animacji królowa Junkertown się przygotowuje, następnie wykonuje szarżę na 25 metrów. Po trafieniu wrogów nakłada na nich specjalny efekt, który za momencik już wam omówię, ale warto tutaj to zaznaczyć, że mimo że te krążące wokół królowej ostrza wyznaczają jakby jakiś obszar, to tak naprawdę hitbox tej rozwałki jest znacznie większy. Rzeczywiście, oj, możemy trafić całą drużynę przeciwną. Ale okej, jakie nakładamy efekty na wrogach? Weźmy sobie to wieprza. Teraz uwaga, mam 185 zdrowia. Czyli, a co z tą jego nogą? Ojeny, dobra, nieważne. Teraz tak, nałożyliśmy na wrogu efekt krwawienia. Rozwałka nie zadaje natychmiastowych obrażeń, tylko po prostu efekt krwawienia, który trwa 5 sekund i przywraca nam 100 zdrowia, czyli przeciwnikowi zadaje 100 zdrowia w przeciągu tych 5 sekund. Czyli jest to 20 życia na sekundę. Zatem rozwałka stanowi najsilniejsze źródło samoleczenia z pasywki. Silniejsze niż rzeźnia. No i wiadomo, też jeszcze jest ten efekt wyłączenia leczenia. Na 5 sekund wrogowie trafieni rozwałką nie mogą być leczeni. Ale wiadomo, możemy też rozwałką trafić wielu wrogów naraz i samoleczenie otrzymujemy za każdego z nich. Już wam to pokazuję. Ok, trafimy sobie tego jednego wieprza i te dwa boty. Mamy 65 zdrowia razy 3, 100 razy 3, czyli powinniśmy mieć 365. O, bardzo silne, widzicie? Naprawdę, naprawdę potężne samoleczenie. To powoduje, że królową po takim ulcie bardzo, bardzo ciężko zabić. Ale jeszcze mogę coś powiedzieć o efekcie krwawienia, bowiem jak to wygląda, gdy Trafimy kilkoma różnymi źródłami, czyli powiedzmy trafiliśmy wroga i Gracie, i rzeźnią. W przypadku Gracie i rzeźni to jest tak, że te dwie umiejętności one jakby się ze sobą kłócą, gdzie rzeźnia ma większy priorytet. Czyli jeśli zadamy wrogowi obrażenia postrzępionym ostrzem, następnie rzeźnią, to efekt krwawienia z Gracie zostaje anulowany, znika. Rzeźnia ma większy priorytet, więc on nadpisuje krwawienie, te krwawienie z rzeźni nadpisuje krwawienie z ostrza. Sytuacja podobna, jeśli najpierw użyjemy z rzeźni, a dopiero potem Gracie, czyli krwawienie z rzeźni ma ten wyższy priorytet, więc krwawienie z Gracie w ogóle nie jest nakładane, jest po prostu ignorowane. Inaczej ma się sprawa z rozwałką. Otóż, jeśli trafimy wroga rozwałką, o, następnie rzeźnią, to na wrogu w tym momencie istnieją dwa niezależne od siebie efekty krwawienia. Czyli królowa sama się leczy zarówno z rozwałki i z rzeźni. Czyli w tym momencie po kilku sekundach ona sobie przywróci 155 zdrowia. Wiadomo też, jeśli trafimy wielu wrogów naraz, to to jest cholernie, cholernie wielkie leczenie. Tak samo jeśli użyjemy rozwałki i Gracie. Tutaj w tym momencie też krwawienie z Gracie jest dodawane do krwawienia z rozwałki. No i co, moi drodzy? Chyba z prezentacji umiejętności królowej to wszystko, ale wiadomo, coś tam jeszcze można powiedzieć. Z takich moich przemyśleń o królowej jest to, że od razu jak zacząłem analizować jej gameplay, to sobie pomyślałem, że u niej bardzo ważne jest, jak ja to sobie nazwałem, tak zwany bleed management, <laughs> czyli zarządzanie właśnie tym efektem krwawienia, czyli cały czas myślenia o tym, żeby non-stop mieć te samoleczenie, bowiem naprawdę u niej to jest cholernie ważne. To właśnie powoduje, że ona jest tankiem, więc bez tego krwawienia, no sorry, nic nie zrobimy. Ważne jest właśnie, żeby powiedzmy rzucać tą Gracie, tak by ona przeleciała przez wielu wrogów naraz, żeby rzeźnią nie trafić tylko jednego wroga, ale dwóch powiedzmy, non-stop, non-stop, po prostu nawet te 15 obrażeń zadać tym krwawieniem rozłożone na 3 sekundy. No to jest szalenie ważne i jeśli dobrze tym zarządzamy, to królowa Junkertown wtedy jest naprawdę bardzo ciężko do zabicia. Już tam ludzie mówią, że no jest bardzo wytrzymała. Dlatego Jakby też ważna jest ta odpowiednia rotacja tymi umiejętnościami, typu wiadomo, cały czas jeśli jest możliwość, to żeby melee atak był użyty, ale wiadomo, używamy sobie tutaj rzeźni, krwawienie się kończy, używamy ostrza, też kilku wrogów trafiamy, powiedzmy obie umiejętności są na cooldownie, więc wtedy używamy okrzyku. Kończy się okrzyk po 4 sekundach, ale już możemy użyć rzeźni, potem znowu możemy użyć noża i tak w kółko, cały czas właśnie żonglować tymi umiejętnościami, żeby nie użyć, powiedzmy, nie wiem, mamy full HP, używamy okrzyku i używamy rzeźni. No nie. No nie, bo w tym momencie nie przywrócimy sobie żadnego zdrowia, bo wrogowie jak będą nas atakować, to będą zabierać nam te zielone zdrowie, a nie nasze podstawowe. Właśnie na odwrót. Że najpierw powiedzmy otrzymujemy jakieś tam obrażenia, używamy rzeźni, żeby one zostały przywracane i od razu używamy okrzyku. I w tym momencie wrogowie zadają obrażenia zielonej porcji zdrowia, a w tle następuje to samo leczenie podstawowego życia. Coś takiego. No to jest ciekawe. U królowej Junkertown jest cholernie, cholernie męczący efekt wyłączenia leczenia. Głównie za sprawą Any. Ana ma ten swój granat biotyczny i powiem wam tak, ten granat od zawsze był w jakiś tam sposób irytujący, jak się grało tankiem. I zawsze się mówi, i to była stuprocentowa prawda, że postacią, która jest najbardziej, tank, który jest najbardziej męczony przez Anę, to Wieprzu, bo u niego najłatwiej było wyłączyć leczenie i on był najbiedniejszy, jeśli to nastąpiło. Inne tanki mogą aktywować sobie jakąś barierę, są wytrzymali, mogą uciec, użyć zdolności jakiejś mobilnej i tym podobne, natomiast biedny Wieprzu miał najmniej możliwości, żeby na to odpowiedzieć. Oczywiście mógł użyć umiejętności Take a Breather, co prawda leczenie było wyłączone, ale ten efekt 50% redukcji obrażeń cały czas był. Więc po prostu Wieprzu to odpalał i uciekał, co nie? Ale teraz ta królowa Junkertown moim zdaniem wskakuje absolutnie na pierwsze miejsce tanka, który jest najbardziej męczony przez Anę. Przez granat biotyczny, przez wyłączenie samoleczenia, bo wiadomo, mamy kolejną postać, która ma tę mechanikę, czyli królowa Junkertown i jako że właśnie królowa polega na tym samoleczeniu, ona musi być cały czas leczona przez ten efekt krwawienia, wyłączenie leczenia ją absolutnie po prostu niszczy. Już Wieprzu ma jakąś większą odpowiedź na to. Nie dość, że ma tą redukcję obrażeń, to po prostu on ma 700 zdrowia. Więc sam w sobie jest wytrzymały. Natomiast królowa jest wytrzymała dzięki krwawieniu.
Ona ma 425 życia tylko. Więc ten granat biotyczny Any jest naprawdę, naprawdę cholernie irytujący. I to jak? W Overwatch 1 to nie było aż tak, bo było dwóch tanków, jeden ma wyłączone leczenie, to on się na chwilę chował, ale wychodził drugi, oni sobie jakoś pomagali. Natomiast w dwójce, jako jest jeden tank, mniej barier, to już nawet nie już nie tylko u królowej Junkertown, ale ogólnie granat biotyczny Any jest naprawdę dużo bardziej irytujący. I to już jest takie przemyślenie jakby niezwiązane z królową, tylko ogólnie. Otóż potrzebujemy obecnie w grze czegoś, co pozwala jakby usunąć ten efekt fioletowy efekt wyłączający leczenie. I w niedawnej wypowiedzi nie mogłem tego znaleźć, jak sobie o tym pomyślałem, googlowałem, nie mogłem tego znaleźć, ale kilka dni temu czytałem jakąś wypowiedź pracownika Blizzarda, jakby filozofia dodawania nowych bohaterów kolejnych. Jak będą wyglądać te kolejne postacie? Otóż w tej wypowiedzi było coś w stylu, że nowy bohater będzie odpowiedzią na obecną metę, albo będzie odpowiedzią na poprzedniego bohatera, że mechanika poprzedniego bohatera będzie kontrowana przez mechanikę nowego bohatera, coś w tym stylu, albo że jeśli w grze istnieje jakiś problem, to nowa postać będzie odpowiedzią właśnie na ten problem. I teraz moim zdaniem właśnie największym problemem w Overwatchu pod względem mechaniki jest właśnie te wyłączenie leczenia. No powiem wam tak, to kurde, aż mnie po prostu czasami skręca w środku, jak znowu mam na sobie granat biotyczny Any i to jest teraz ta najbardziej irytująca według mnie mechanika. I naprawdę bardzo by się przydało coś w Overwatchu, żeby właśnie jakiś skill, który pozwala usunąć te negatywne efekty. Są już takie w grze, owszem, ale powinno być tego więcej. I teraz śmiem podejrzewać, skoro napisali, że nowe postacie będą odpowiedzią na problemy obecne w grze, śmiem podejrzewać, że ten support, który teraz się pojawi w becie, czyli dziewczyna z Kanezaki, będzie miała właśnie jakąś umiejętność czyszczenia. Nie tylko wyłączenia leczenia, tak, ale usunięcie płonięcia przez dynamit aż, usunięcie spowolnienia, zamrożenia, krwawienia królowej Junkertown, że ten support będzie mógł nałożyć na kogoś efekt oczyszczenia, gdzie wszystkie negatywne działania zostają usunięte, bo moim zdaniem teraz to jest bardzo ważne, by w Overwatch 2 to się pojawiło.
Granat biotyczny Any bardzo męczy. Królowa Junkertown ma też ten negatywny efekt. I jeśli w Overwatch ma nam się fajnie grać, to Blizzard bardzo proszę, kurde, mam nadzieję, żeby właśnie dziewczyna z Kanezaki miała jakąś umiejętność do usunięcia przede wszystkim tego wyłączenia leczenia. <laughs> Dobra, moi drodzy, będziemy już kończyć. Mam nadzieję, że ta prezentacja wam się spodobała. Wiem, że to takie chaotyczne, w taki sposób to postanowiłem zrobić, bowiem tak czy siak mam w planach zrobić te klasyczne prezentacje bohaterów, takie jakie były od zawsze na moim kanale. Ale teraz zróbmy sobie to w taki sposób, prawda? No dobrze, to w takim razie dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, dajcie subskrypcję, byłoby bardzo miło. To trzymajcie się, cześć.